Witam Państwa w magazynie Pałuckim. Dziś w programie odwiedzimy siedzibę Fundacji Ekspert Kujawy oraz zajrzymy do studia Radia Żnin. Ale zacznijmy od aktualności kulturalnych. Niedawno w Żninie na cmentarzu komunalnym odsłonięto kolejną tablicę pamiątkową, którymi Żnińskie Towarzystwo Kulturalne ma w zwyczaju honorować osoby zasłużone dla Żnina i okolic.
Żnińskie Towarzystwo Kulturalne od siedmiu lat realizuje hasło, aby zachować w pamięci dokonania nieprzeciętnych mieszkańców Żnina. I dzisiaj właśnie jest taki jeden etap realizacji tego hasła, mianowicie odsłaniamy tablicę poświęconą ludowemu artyście Franciszkowi Świtale z Jaroszewa. Żył on w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem i rzeźbił w drewnie krucyfiksy. Zrobił ich niesamowitą, wręcz nieokreśloną ilość i dzisiaj jest taki moment, żeby oddać mu cześć i hołd, bowiem mimo upływu stu lat zdobią one nadal przydrożne kapliczki, muzea, prywatne kolekcje i kościoły.
Na uroczystość zjechali potomkowie artysty z całej Polski, w tym wnuczka Franciszka Świtały, pani Irena Jaszczak, która od dawna chciała w ten sposób upamiętnić swojego dziadka. Wzruszona dziękowała zgromadzonym za przybycie i poparcie dla inicjatywy ufundowania pomnika. Z okazji odsłonięcia każdej tablicy pamiątkowej Żnińskie Towarzystwo Kulturalne wydaje publikację poświęconą uhonorowanej postaci.
Jest to też mówienie o korzeniach, o swojej przeszłości. Jest to też, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, promocja, popularyzowanie ludzi dobrych, szlachetnych, patriotycznych, pracowitych i skromnych. Takim był Franciszek Świtała.
W tym samym czasie sporo działo się nad Małym Jeziorem Żnińskim.
Dzisiaj odbywają się Mistrzostwa Polski w narciarstwie wodnym w jeździe figurowej za motorówką. Jest to jedna z dyscyplin Polskiego Związku Motorowodnego i Narciarstwa Wodnego. Na tyle efektowna, że zawodnicy, którzy są na wodzie, muszą się wykazać nie tylko tężyzną fizyczną, ale również odpowiednim przygotowaniem gimnastycznym. Rozróżniamy dwa rodzaje dokonania przejazdu. Pierwszy z przejazdów dokonuje się przy uchwycie za rękę zawodnika. Jeżeli zawodnik podejmuje decyzję, że chce wyższą punktację zdobywać za figury dokonywane na wodzie, jedzie wtedy za nogę zaczepiony.
Zawodnicy, którzy zjechali na Pałuki z całej Polski, zmierzyli się w sześciu kategoriach wiekowych. Żnin słynie z organizowania zawodów motorowodnych. Jesteśmy przekonani, że ta impreza również na stałe wpisze się w kalendarz corocznych wydarzeń sportowych w gminie.
Tak jak tradycją od wielu lat są targi rolne organizowane w Żninie, na które zjeżdżają goście z całego kraju.
Tradycja targów w Żninie sięga okresu międzywojennego, kiedy kupcy i przedsiębiorcy żnińscy organizowali kilkukrotnie przed trzydziestym dziewiątym roku, rokiem targi pałuckie. Wraz z kolegami wskrzesiliśmy tę tradycję piętnaście lat temu, organizując pałuckie targi rolne i myślę, że impreza na trwałe się już wpisała w ten żniński nasz piękny krajobraz.
Targi rolne to nie tylko sprzęty rolnicze, to także wystawa zwierząt hodowlanych. W tym samym czasie, ale w innym miejscu, bo na stadionie przy Żnińskim Ośrodku Sportu odbywały się dożynki gminne. Rozeszło się ponad dwa tysiące swojskiego jadła, co nie powinno dziwić, bo frekwencja i dobre nastroje dopisały. Niedawno swoje dziesiąte urodziny obchodziła Fundacja Ekspert Kujawy. Organizacja już od dekady oferuje bezpłatne kursy doszkalające.
Fundacja Ekspert Kujawy działa na rynku już dziesięć lat. To jest szmat czasu, przez który na dobrą sprawę mm, rozszerzamy swoją działalność na różne grupy społeczne. Przede wszystkim pomagamy osobom bezrobotnym, niepełnosprawnym, wykluczonym społecznie. Swoje wsparcie kierujemy do organizacji pozarządowych, uczymy ich pozyskiwać środki na własną działalność statutową, dzięki czemu te organizacje coraz prężniej działają, uczą się samodzielności, tego, aby samemu działać na rynku innych organizacji, radzić sobie z konkurencją.
Mimo że znaczna część kursów kierowana jest do osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, to szkolenia dla siebie znajdą też osoby aktywne zawodowo.
Wspieramy osoby pracujące. W ubiegłym roku mieliśmy kilka projektów, gdzie osoby, które już mają pewien status społeczny, mogły podwyższać swoje kwalifikacje w celu zmieniania miejsca swojego zatrudnienia. Wspieramy nauczycieli, dyrekcję szkół poprzez nasz ośrodek doskonalenia nauczycieli. Mogą oni również podwyższać swoje kwalifikacje, zdobywać nowe kompetencje, tym samym rozszerzać tutaj zakres swojej działalności.
Oferowane warsztaty są całkowicie bezpłatne dla korzystających, a pieniądze na finansowanie szkoleń i całej działalności fundacji pozyskują zatrudnieni tam specjaliści.
Finansowanie szkoleń nie jest taką prostą sprawą, jakby się mogło wydawać. To jest ciężki kawałek chleba. Mamy specjalistów, którzy zajmują się pisaniem projektów, składaniem tych projektów na czas i czekamy, walczymy o to, żeby pozyskać każdy środek. To nie jest tak, że te pieniądze leżą na ulicy. Trzeba naprawdę powalczyć, aby móc zrealizować projekt dla społeczeństwa.
Psycholog pani Joanna Kubaczka prowadzi jeden z wielu oferowanych przez fundację kursów.
Moje zajęcia skupiają się na umiejętnościach społecznych, psychologicznych, na rozwoju tych umiejętności, po to, żeby w momencie, kiedy osoby nabędą jakieś nowe umiejętności zawodowe, Żeby te kompetencje społeczne i emocjonalne, które zdobędą podczas uczestnictwa w prowadzonych warsztatach, pomogły im zdobyć tą pracę.
O wrażenia z uczestnictwa w szkoleniu w Fundacji Ekspert Kujawy spytaliśmy panią Hannę Ugorską.
Uczęszczam teraz na zajęcia aktywnego poszukiwania pracy i po prostu no, na tych zajęciach akurat dzisiaj dowiadujemy się o swojej osobowości, jakim jesteśmy ludźmi, jaki mamy charakter.
Wszystkich zainteresowanych zapraszamy po więcej informacji do siedziby Głównej Fundacji Ekspert Kujawy w Inowrocławiu lub w Żninie. Fundacja blisko współpracuje z gminą Żnin i tam również ma swój oddział.
Radio Żnin F M. F M. F M. Zawsze w najlepszej tonacji. dziewięćdziesiąt sześć F M.
W Radiu Żnin F M właśnie jedenaście minut po godzinie szesnastej. Wy możecie nas słuchać w Żninie i w okolicach, a ja przypominam, że o dziewiętnastej kolejna audycja, tym razem pozdrowieniowa, i porozmawiamy sobie o życiu gwiazd, celebrytów oraz muzyków. Serdecznie zapraszam, Marcin Małecki.
W gminie Żnin działa kilkadziesiąt stowarzyszeń. Jednym z nich jest Radio Żnin. Od niedawna Radio Żnin F M. Stowarzyszenie rozpoczęło swoją działalność kilka lat temu jako radio internetowe z siedzibą w małej salce przy jednej ze żnińskich szkół. Dzisiaj dzięki uporowi i konsekwencji Marcina Małeckiego i jego ekipy Radio Żnin F M ma swoją siedzibę przy Żnińskim Domu Kultury, skąd z nowoczesnego studia nadawane są codzienne audycje.
Sam pomysł w ogóle narodził się już jak byłem w ogóle takim małym człowieczkiem jeszcze. Zawsze mnie interesowało radio od kuchni, jak to wygląda, jak to jest realizowane, jak tutaj osoby pracują. Zawsze to było takie trochę też tajemnicze, tak, bo w telewizji wszystko można zobaczyć, a, a tutaj jednak nie. nie. I, I od czasów szkolnych już, kiedy dostałem swój pierwszy tam nadajnik zmontowany przez kolegę, jakoś załapałem bakcyla i stwierdziłem, że fajnie by było, żeby w takim małym mieście jak, jak Żnin powstała właśnie stacja lokalna. No i stąd to się wzięło.
Pan Marcin przyznaje, że chce uniknąć popularnego dziś profilowania stacji i uczynić z Radia Żnin F M kanał, który będzie blisko swoich słuchaczy. W końcu, jak sam mówi, rola radia lokalnego polega na tym, żeby mieszać informacje ze świata z tym, co dzieje się w najbliższym otoczeniu słuchacza.
Mnie się podoba właśnie taki styl radiowy lat dziewięćdziesiątych, gdzie, gdzie znajdę jakieś ogłoszenia o pracę, gdzie znajdę jakieś felietony historyczne, jak u nas na przykład coś, co jest związane też z regionem właśnie stricte. I bardziej jestem za takimi stacjami, aniżeli za takimi bardzo profilowanymi i sieciowa- sieciowaniem jakby rozgłośni radiowych. My chcemy dotrzeć do każdego słuchacza. Chcemy, żeby każdy był zadowolony. Nasza playlista nawet muzyczna jest tak skonfigurowana, że nawet gdy potencjalny słuchacz słyszy, że coś mu się nie podoba w danym momencie, to wie, że za chwilę usłyszy coś, co będzie jakby mu odpowiadało, tak? Także gramy w ogóle rzeczy no, nie grane przez inne stacje.
Swoje audycje w Radiu Żnin F M mają znane postaci z Pałuk, tak jak Szczepon Kapała, na którego natknęliśmy się w studiu podczas przygotowań do jego autorskiego programu.
Żeś tam mnie przyłapali, teraz wstydu, ludzie zobaczą mnie bez beretki, kurde, bez okularów, teraz powiedzą, ale siarę narobili, zadzwonili, że przyjedzie, to, to nie, to bym się jakoś ubrał, uczesał, a, a teraz tak, ej, przygotowywam się do audycji, tutaj wybieram piosenki, żeby się podobało, żeby słuchaczom fajno było, no i tak te tu przyłazę i kawkę szefowo zrobię, czasami się tu posiedzę.
Kawka z szefową to na pewno dobry pretekst, żeby przyjść do pracy chwilę wcześniej, szczególnie jeśli tą szefową jest pani Barbara Małecka, która czuwa nad całością przedsięwzięcia, jakim jest Radio Żnin F M.
Na mojej głowie właściwie jest wszystko i nic, <laughs> bo cała administracja, zajmuję się całą administracją. No i tak jak prezes w zasadzie muszę wiedzieć wszystko, muszę czasem kogoś pogonić, czasem pochwalić i, i, i ta, na tym polega moja rola. Bardzo fajny mamy zespół, fajnie jest, bo docierają do nas nowe osoby. Mam nadzieję, że tych osób będzie coraz więcej i wtłoczą do naszego radia taki świeży, świeży powiew.
Jedną z osób, które zasiadły przy mikrofonie w nowym studiu jako pierwsza, jest Magda, młoda adeptka sztuki radiowej.
Usłyszałam w, w internecie, w radiu internetowym taką propozycję podjęcia pracy, no i tak zgłosiłam się, wysłałam swoje C V, przeszłam ten proces rekrutacyjny i dostałam się na to stanowisko. Czuję się spełniona za mikrofonem, ta praca daje mi dużo satysfakcji, dostaję dużo fajnych komentarzy, pozytywnych opinii od, od ludzi, którzy, od odbiorców, którzy tego słuchają, także jestem naprawdę spełniona w tej pracy.
Pan Marcin Małecki mówi to, jak rozrasta się żnińskie radio, jest dowodem na to, że marzenia się spełniają.
Trzeba być wytrwa- wytrwałym, nie rezygnować po jakiejś pierwszej, drugiej, trzeciej, trzecim niepowodzeniu. Jeżeli ktoś chce, to, to myślę, że wszystkie marzenia można spełnić, tylko trzeba w to wierzyć i, i być wytrwałym w tym, co się robi. Takie jest moje zdanie.
Zatem wytrwałości w spełnieniu swoich marzeń życzymy wszystkim Państwu. Tymczasem do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku Magazynu Pałuckiego.